Puls Trójki.
Agnieszka Laskowska, dzień dobry. Jesteśmy w nowej wersji naszego programu. Zaczynamy wcześniej, będziemy trwać dłużej i mogą nas Państwo również oglądać. Trójka to jest radio, które widać. Marek Świerczyński, Polityka Insight, szef działu bezpieczeństwa i Juliusz Sabak, redaktor prowadzący Portal Obronny. Panowie, spotykamy się, ponieważ kolejny dron, staram się liczyć, chyba czwarty, który wylądował na polskiej ziemi w ostatnim czasie. Próbują nas uspokajać przedstawiciele władz. Usłyszeliśmy chyba wczoraj, że to ostatnie urządzenie służy do przemytu, ale czy panowie są takimi zapewnieniami usprawiedliwieni? Pan redaktor Sabak.
No ja nie jestem do końca przekonany, zwłaszcza że no te zdjęcia, do których docieramy, sugerują, że jeśli coś tam przemycano, to może elektronikę rosyjską albo coś w tym guście, natomiast no raczej nie papierosy czy inne rzeczy, których byśmy się spodziewali, więc
Bo to raczej z reguły są większe kontrabandy, prawda? A nie coś, co jednak doczepione do stosunkowo niedużej maszyny.
To znaczy podobieństwo tego czegoś, co wylądowało, do tego czegoś, co jest używane w zasadzie codziennie już w tej chwili w rosyjskich atakach powietrznych na Ukrainę, jest uderzające. Więc taki przypadek, oczywiście można wierzyć w takie przypadki, tak? Ale nam chyba zgodnie nie wydaje się to najbardziej prawdopodobną opcją.
nie za bardzo. Nie za bardzo, tak. Zdecydowanie te drony, które cały czas władze podejrzewają o to, że są przemytnicze, jakoś wyjątkowo właśnie przypominają ten sprzęt, który w ilościach hurtowych Rosjanie przysyłają na Ukrainę, no i bynajmniej nie przynoszą papierosów.
A zanim więcej o dronach, to o tej postawie polskich władz. Dlaczego w takim razie mówi się nam takie rzeczy? Dlatego, że jesteśmy nieprzygotowani do wykrywania takich bezzałogowców?
No to już wciąga mnie pani trochę w takie <laughs> dyskusje natury politycznej. Cóż mają zrobić władze? Skoro no jest to sytuacja no bardzo niekomfortowa, tak?
Jak nie uspokajać, tak?
Nieprzyjemna, zdarzająca się po raz kolejny w krótkim odstępie czasu. Sytuacja, na którą zdaje mi się, że nikt nie, na tym poziomie właśnie ministerialnym czy rządowym, nikt nie jest odpowiednio przygotowany. Również na poziomie wojskowym nie jest odpowiednio przygotowany, ale zwróciłbym też uwagę, że w Polsce po prostu brak jest procedur prawnych, które odróżniałyby jednoznaczny stan wojny od jednoznacznego stanu pokoju, a my jesteśmy wskutek rozwoju sytuacji tak zwanej geopolitycznej pomiędzy tymi stanami.
Jesteśmy krajem przyfrontowym, ale bardzo często też nasi politycy przypominają nam, że przeciwko nam prowadzona jest wojna hybrydowa. No to jest jakaś forma wojny, prawda?
No to jest forma wojny, jak jakby sama nazwa wskazuje, wojna hybrydowa.
No w tym wypadku jest hybrydą wojny i pokoju, czyli ta granica między tymi dwoma, powiedział, stanami jest taka rozmyta. To nie jest tak jak z wodą, która przechodzi ze stanu ciekłego w stały czy też w gazowy, tylko mamy tutaj jakąś taką fazę pośrednią. I ta faza pośrednia trwa i mam wrażenie, że politycy od wielu lat próbują nas przekonać, że ona nie trwa, przekonując nas, że trwa i musimy być na nią przygotowani, ale ona w zasadzie nie ma miejsca, a jeśli ma, to nie na terytorium Polski, ale jednak cały czas jest tutaj, więc żyjemy w takim jakby dualizmie rzeczywistości.
Narracyjnym, prawda?
Tak.
Też trochę.
Jeśli mógłbym uzupełnić to a propos wojny hybrydowej, przypomnijmy sobie sytuację z lata 21 roku, kiedy nagle u naszych granic wschodnich pojawili się ludzie, których tam wcześniej w ogóle nie widzieliśmy, prawda? I przez wiele tygodni i miesięcy zastanawialiśmy się tak naprawdę, co się dzieje. Czy to jest działanie zorganizowane, zaplanowane, intencjonalne, tak?
Ja przypomnę może, bo czas pędzi i zasypuje nas różnymi wydarzeniami. Rozumiem, że pan redaktor Marek Świerczyński wspomina to, kiedy Rosja zaczęła u naszych granic.
O tym kryzysie migracyjnym tak zwanym, tak jest.
Tak.
No więc dopiero po wielu miesiącach doszliśmy do tego jednak, że to musi być zaplanowana i zorganizowana akcja i pojawiły się na to wyraźne dowody. Znowu minął jakiś czas i na Bałtyku zaczęły się dziać dziwne rzeczy, tak? Zarówno na wodzie, jak i pod wodą, jak i w tej przestrzeni tak zwanej kosmicznej czy powietrznej, tak? Bo nagle były przypadki zakłócania sygnału GPS i oczywiście w tej sytuacji było nieco łatwiej nam połączyć te kropki, bo wiedzieliśmy, że Rosja ma po prostu w tym jasne interesy. Kto wie, czy w tym momencie nie jesteśmy świadkami czegoś podobnego, to znaczy bardzo wczesnej fazy zorganizowanej operacji.
A czy panowie skłaniają się do tej tezy, bo ja jako kompletna amatorka w tej dziedzinie wojskowej myślę sobie, że prawdziwa może być ta teza, że jest to rodzaj wabika, takiego testowania nas, jak zareagujemy, co powiemy, co też zadeklarujemy w kwestii posiadania możliwości obronnych na takie sytuacje.
Tak, oczywiście, że tak. I to jest ten problem. Ja myślę, że to jest podstawowy w ogóle problem, jak mówimy o wojnie hybrydowej, bo to jest takie pojęcie, które jest troszkę jak Yeti, znaczy wszyscy je słyszeli i ogólnie rozumieją, ale tak naprawdę nikt nie potrafi powiedzieć dokładnie, co to jest, więc jakby wyjaśnijmy prosto. Wojna hybrydowa to jest ten moment, kiedy my do końca jeszcze, tak jak Marek zwrócił uwagę, prawnie nie rozpoznajemy stanu wojny, ale już nie jest to stan pokoju. I oczywiście, że jakby częścią tego, bym powiedział, płynnej fazy pomiędzy tymi dwoma stanami jest to, że ten przeciwnik, który mam wrażenie, że w ostatnim czasie odczuł, że może sobie pozwolić na troszkę więcej, bada na ile więcej może, więc pojawia się jeden dron, po nim dwa i tak dalej. I myślę, że Też zbieżność tych czasów jest też nieprzypadkowa, bo to takie, jak już zaczęliśmy od 21 roku i kryzysu migracyjnego, to przypomnijmy, że, co już pewnie wszyscy wiedzą, po nim przyszły ćwiczenia Zapad, a po nim przyszła...
Te same, które rozpoczną się za kilka dni dosłownie.
Tak jest, a po nich był okres bliżej nieokreślonego zawieszenia i potem wojna na Ukrainie w sensie pełnoskalowego ataku, bo ja zawsze powtarzam, że wojna to się zaczęła w 2014 roku i trwała nieprzerwanie, ale właśnie w taki sposób też częściowo hybrydowy, czyli takich stanach zawieszenia.
A skoro, Juliusz, wspomniałeś o roku 2014, to ja cofnę się rok wcześniej. Jest rok 2013 i w pewnym mało znanym rosyjskim piśmie wojskowym ukazuje się artykuł podpisany przez szefa sztabu generalnego Walerego Gierasimowa, który potem po wielu latach został ochrzczony jakby mianem wyłożenia doktryny Gierasimowa, czyli właśnie tego całego zestawu
Tak.
Która zakładała?
środków konfliktu, prowadzenia konfliktu przez Rosję, która zakładała wielostopniową eskalację działań, bynajmniej nie skupioną wcale od razu na działaniach stricte wojennych czy wojskowych, czy z użyciem siły zbrojnej. Zakładała wykorzystanie wszelkich rodzajów nacisku dyplomatycznego, politycznego, ekonomicznego, tego w zakresie wojny informacyjnej, tak, i walki kognitywnej, a także właśnie bardzo liczne działania poniżej progu wojny, które dopiero miały doprowadzić w sumie do zarysowania tych obszarów konfliktu. No więc przyspieszając do dnia dzisiejszego, Juliusz wspomniał o zbliżających się manewrach Zapad. Kto wie, czy one po prostu już nie trwają, tak? I czy nie jesteśmy poddani właśnie pewnego rodzaju operacji poprzedzającej działania zbrojne. Oczywiście na razie na poziomie testów.
Czyli panowie uważają, że na wojnie hybrydowej nie kończy się.
To zależy, co rozumiemy przez na wojnie hybrydowej i co rozumiemy, i jakby jak rozumiemy stronę tej wojny. Bo Rosjanie rozumieją w tej chwili wojnę na Ukrainie jako część generalnego konfliktu z tak zwanym Zachodem. I to nie jest żadna tajemnica, jakby każdy, kto chociaż raz słuchał czy przeczytał jakikolwiek komunikat ministerstwa.
On się toczy w granicach Ukrainy, ale oczywiście jest to wojna z Zachodem, jego wartościami, jego ideologią, z NATO.
Tak, ale tak naprawdę z NATO, tak naprawdę Rosja po raz kolejny musi się bohatersko bronić przed wrogą inwazją NATO, które jeszcze tam nie weszło, ale już jest jakby tutaj czynnikiem stwarzającym zagrożenie i to jest standardowa jakby procedura, to też Jak spojrzymy na te procesy, że tak powiem, informacyjno-propagandowe poprzedzające rok 22 i poprzedzające rok 14, to tam też pojawiały się pewne jakby stałe elementy gry, jeśli chodzi o propagandę, tworzenie pewnej narracji, w której zawsze Rosja musi się bronić, bo jak mówią stare żarty jeszcze z czasów Związku Radzieckiego, to Rosja, wtedy Związek Radziecki decyduje, gdzie i przed kim się broni. Więc no, to jest ta sytuacja, w której jakby musimy być świadomi, że ta wojna na poziomie właśnie tym informacyjno-propagandowym, ona trwa na terytorium tak naprawdę całego świata od lat, dekad tak naprawdę i ma określone cele długoterminowe i krótkoterminowe.
Bo informacja porusza się po prostu, informacja i dezinformacja oczywiście, porusza się w tej chwili znacznie szybciej niż jakakolwiek rakieta i jakikolwiek dron.
Tak.
Bo zwróćmy uwagę, że to nie jest testowanie wyłącznie naszych zdolności obronnych i wojskowych. Absolutnie nie. Można powiedzieć, że jest to testowanie reakcji władz różnego szczebla, prawda? W jaki sposób się komunikują, w jaki sposób się porozumiewają między sobą, czy mają sprawdzone sposoby reagowania, tak?
Kanały komunikacji, tak?
Procedury. Co mówią właśnie społeczeństwu, czy poprzestają na uspokajaniu, czy może wydają jakieś komunikaty dotyczące takiego zabezpieczenia, tak, odporności społecznej, czy właśnie wyciągają wnioski, to znaczy, czy zmieniają swój system prawny.
Czy to jest w jakimś sensie też wojna psychologiczna? No bo
Absolutnie,
Zawsze.
Polacy są teraz, myślę, szczególnie ci na wschodniej ścianie, zadają sobie pytanie, co znów nadleci.
absolutnie. Emocje buzują, emocje bardzo łatwo wykorzystać. Słyszeliśmy, prawda, w waszych materiałach radiowych słuszne zaniepokojenie. Przecież ludzie zaczynają już w tej chwili no, wręcz wypatrywać, tak, codziennie, czy coś tam nad głową nie przylatuje i czasem nie trafia tylko w tę kukurydzę, prawda, o której była mowa.
No jeden z tych obiektów wylądował 2 kilometry od zakładów azotowych w Puławach. Zdaje się, że ten sam czy inny miałby jeszcze 100 kilometrów do Warszawy. To są wszystko rzeczy, które działają na wyobraźnię, które tych polityków i tych ugrupowań, którzy obiecają to bezpieczeństwo.
Ale rzeczywiście.
Więc skutkiem takich sytuacji jest przede wszystkim obniżenie zaufania właśnie do rządu i władz państwowych, obniżenie zaufania do sił zbrojnych i ich zdolności, prawda? Przecież w tym momencie jedną z popularniejszych tez jest to, że po co my wydajemy tyle pieniędzy na zbrojenia i wojsko, skoro to wszystko w cudzysłowie nie działa, prawda? Bo wlatuje nam jakiś dron ze styropianu. Obniżane jest zaufanie do naszego sojuszu wojskowego, bo przecież w cudzysłowie znowu NATO nas nie jest w stanie obronić. A przede wszystkim, jak ja zauważam, może rzadko wchodzę tak na X-a zwanego kiedyś Twitterem, ale tam jest ogromna narracja antyukraińska, to znaczy Ukraina jest wręcz oskarżana o to, że to ona prowokuje te wszystkie naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej.
Tak, i to jest też wzmacniane i to poczucie zagrożenia.
I że ona też generuje tę ciągłą chęć do walki z Rosją, w związku z tym generuje zagrożenie też de facto dla Polski, co możemy odczuć, skoro spadają na nas te drony.
Tak, tak. Tak, tak, oczywiście. To zresztą, jak, żebym nie skłamał, zdaje się w sobotę pojawił się taki komunikat pani rzecznik rosyjskiego MSZ-u Zacharowej, zresztą kolejny, też jakby wspierający narrację Putina, który miał niedawno taką konferencję dużą, że no przecież wsparcie Zachodu dla Ukrainy zwiększa cierpienie i przedłuża niepotrzebnie wojnę, czyli jakby Rosjanie mogli szybko i spokojnie i swobodnie zająć, zabić kogo trzeba, no to wojna trwałaby krócej i tak, i nie byłoby cierpienia, nie byłoby zagrożenia, jakby.
To wojny by nie było, ależ oczywiście tak.
To są te narracje, które oczywiście, że są wzmacniane też przez te środowiska, czy przez te czynniki w mediach społecznościowych, które są tak naprawdę bardzo rozedrgane i też te algorytmy powodują, że one są bardzo podatne na takie rozchwianie emocjonalne, bo to wzbudza te reakcje, na którymi żyją media społecznościowe. To jest pobudzane w jednej strony właśnie w stronę poczucia, jakby zmniejszenia poczucia bezpieczeństwa, z drugiej strony wzmocnienia wszystkich ekstremizmów. I tu też warto powiedzieć, że to nie jest takie proste. To znaczy Rosjanie, wspierając w dowolnym państwie ekstremizmy, wspierają i te ekstremizmy najbardziej z prawej, najbardziej z lewej, bo im nie zależy na tym, żeby jakaś opcja wygrała, tylko żeby jak najbardziej bujać łódką. I my musimy świadomość mieć w tej chwili, że na poziomie informacyjnym i na poziomie właśnie tego zagrożenia powietrznego trwa wojna i jej celem nie jest wcale zaatakowanie Polski czy wywołanie wojny z Polską.
I że w tej przestrzeni informacyjnej pojawiają się informacje, tu duży cudzysłów, które wydaje się, że nie mają żadnego związku z polityką, a jednak są również elementem tej rosyjskiej propagandy.
Prawie nie zdążyliśmy porozmawiać o kwestiach wojskowych, ale to wszystko, o czym zrobiliśmy taki bardzo długi rozbieg, nie powinno nas jakby skłaniać do tego, byśmy nie myśleli o wzmacnianiu obrony antydronowej i reszty obrony
Jednym zdaniem, panie redaktorze.
Zdecydowanie.
powietrznej.
Tak, bo tego nam brakuje i to obiecują nam przedstawiciele rządu pod koniec przyszłego roku. Dziękuję bardzo za spotkanie w Pulsie Trójki. Panowie Marek Świerczyński i Juliusz Sabak. Ja nazywam się Agnieszka Laskowska. Kolejny Puls Trójki jutro o godzinie 17:30 w radiu, na stronach internetowych Trójki, a także na kanale YouTube. Do usłyszenia i do zobaczenia.